Następny. Kontynuujemy przygodę. Uuu. Uuu. Villager gift i Christmas Crime gift. Ojej, nie umiem mówić. Villager gift. Jakiś villager chodzi w ogóle. Co ja mam? Nie mogę. Mm. Uuu, okej. Okej, okej. Czy musiałbym tam iść chyba. O, tu mogę iść, tu mam bliżej. Kawa. Kawa. Przydałoby się połatać te dziury po tych... <sighs> Jak to na w ogóle nazwać? Tych wejnach. Mm. Aha, nie, oni tu nie mają łóżka. Eee, to jednak muszę tam iść. Karamba. Nie gadaj, że ja nie mogę iść tu do tej wioski, tylko muszę do jakiejś innej iść. Ej, nie, to by było niezbyt fajne. No to muszę po prostu poczekać. I fajnie, że takie coś jest. Że mogę, że muszę gifty otwierać. Jajko. A zrobimy coś do jedzenia z tego jajka potem. Szczerze, jeszcze nie robiłem tutaj, nie bawiłem się modami z jedzeniem. Będzie trzeba było to zmienić. Hmm, zastanawiam się, to chyba będę musiał rzeczywiście zanieść. E, ta, muszę do innej wioski to zanieść. Ej, ej. Hmm. tysiąc pięćset czterdzieści siedem. To mnie chyba prowadzi. Tak, to mnie prowadzi. Uuu. To mnie prowadzi do której wioski?
Nie widzę, nie widzę. Widzę. Okej. Czy ja mam na tyle jedzenia, żebym mógł iść? Czy ja będę musiał... Eee... Zastanawiam się, czy iść teraz, czy zająć się tym domkiem. Nie mam dzisiaj zbyt wiele, zbyt dużo czasu. Mm. Czemu te diamenty są osobno? No. Nie mam zbyt wiele czasu dzisiaj, więc... O, mamy backpack. Czy mamy jakieś jeszcze surowe te? Surowy koper? Nie. Dobra, to... E, tak i... Weźmiemy plecak. Ulepszymy od razu plecak. Kolorowaniem zajmiemy się kiedy indziej. Mhm. Pyk, pyk. No niech się achievement zrobi. Super. I... Okej. To na razie tyle powinno nam starczyć. Mm. No to niech się wysuszy. Mm-hmm. Powinno, powinno starczyć jedzenia. Mm-hmm. December five. To chyba pójdziemy. Chyba pójdziemy, bo to jest dwa tysiące blo- kratek, dwa tysiące bloków. No. Więc myślę, że powinniśmy się wyrobić. To byłoby na razie na tyle. Furnaces. Tam są furnace, okej. Okay. To możemy usunąć i zrobić nowy waypoint. Base. A może być różowy. No i super. Villager. Super, mamy villagera. <laughs> Spakowałem villagera. No nieźle. <laughs> Weźmiemy to, żeby nie zginąć, to też. Tak na wszelki.
I pyk, i można iść. To gdzie nas ten prezent prowadzi? Tam. Święta. Bardzo piękny czas, moim zdaniem. Tylko też męczący trochę. Się tak zastanawiam, hmm, czy jak jest na przykład taka chwila ciszy, w sensie gdzie nic nie mówię na przykład, żeby tego nie wycinać, bo potem filmik wychodzi godzinę, a pół godziny z tego to jest cisza. I no właśnie. Czy zostawiać tą ciszę, czy, czy wyciąć to? Nie wiem. Wiem, że też jakoś nie ma zbyt wiele osób, które to oglądają, ale to dla przyjemności. Zresztą mi się to fajne wydawało, nagrywanie. A na pewno kiedyś chciałbym, jak będę miał szansę, zbudować jakąś społeczność. To byłoby już w ogóle super. Taką, taką, chyba, chyba o tym ostatnio mówiłem. Szczerze nie pamiętam. Ale taką bezpieczną społeczność dla wszystkich. Hmm. Waystone. Weźmiemy sobie go. Może się przydać. I ja, gdzie pszczółki mają czapki. Świetnie. O. Super. Żelazo weźmiemy. I węgiel. Węgla, na, węgla i żelaza będziemy dużo potrzebować na stal. Przynajmniej z poprzednich razy jak grałem, że tego naprawdę dużo jest potrzebne. Osmium. I będziemy musieli osmium szukać. Bagno. Ej, to dobrze. Mm. Czy ja mam... O, powinno być lepiej widoczne teraz. Czy jakoś niedużo, ale na pewno lepiej.
Ile już mamy? O, już się zmniejszyło fajnie. No to na luzie. To jest chyba ta wioska. Ta? O, ojej. No. Okej, to było... Kula bele jak święty Mikołaj. <laughs> Prezenty donoszę. To nie była ta wioska? Wow. A no tak, w sumie, bo jeszcze tysiąc pięćset. Ale to dobrze, to na przykład wracając można się tu zatrzymać. Ale chwila, Waystone tu powinien być. Fajnie jakby był. Skoro to jest wioska, powinien tu gdzieś być Waystone. Zawsze są. Ładna wioska, ładne domki są. Nie, no te, te szkielety. One są w ogóle chyba z wanilii. No nie, no nie. No jeszcze trucizną strzelają. Nie, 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 tam był jeszcze jeden. O, tu jest kapłan. Dobrze wiedzieć. Dobrze wiedzieć, on się przyda na pewno. A dobra, nie wiem. Na powrocie. Najwyżej się poszuka tego Waystone'a. Fajnie, bo można by się szybko potem przemieszczać w razie potrzeby. Mm. Mangrove Forest. Nie byłem jeszcze w ogóle w, jeśli chodzi o wanilę, nie byłem w Prill Forest. To jest, to chyba jest wersja, gdzie już jest. Więc fajnie było znaleźć. Mm. No, zaś ten szkielet. Mm. No, wreszcie. Mm-hmm. Kolejne złoża. Na razie nie będę.
Brał ich. O! Chwila. Biała żaba! Ojej, uderzyłem żabę. My bad, bro. My bad. Mhm. Okej. Można iść. To jakieś ruiny. Ej, ładnie, te, ładnie to wygląda, takie, takie ruiny. Takie, takie pojedyncze pozostałości. Mm. Mhm. Tam jest ten szkielet znowu. Ładnie to wygląda. Minecraft jest piękną grą. Pewnie będę to powtarzał jeszcze wiele razy, ale... Ale no cóż. Taka prawda. Oj, te mokradła. Czyżby, czyżby to było to? Czyżby to było to? To musi być to. To nie jest to. Nie, nie, proszę. Zostaw mnie. Takie jakieś pojedyncze domki. Dobrze, że mapa się odkrywa, to przynajmniej będę wiedział, gdzie mam wrócić. I co ominąłem? To musi być to. Mm. Mam dość tych mokradeł. Cały czas skakać. Mogę po prostu przebiec. No nie. Nie, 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 nie. To dalej nie to? To mnie dalej prowadzi. Nie. Nie może być. Serio? O. Owocki. Rice plant. No właśnie, ale jakbym potrzebował ryżu, to tutaj na pewno go znajdę. Aha, na dół. Mm-hmm. Jeszcze dalej. No tak, tu jest kolejna wioska. Widać ją już na mapie. Ja cię sunę.
Hmm. Grzyby. Nie? To też nie ta... <laughs> Nie, nie, nie może być. Wiedźma. Kolorowe drzewa. Wow, ile rzeczy. Tam są kolorowe drzewa. To musi być ta. No to już nie ma innej opcji. To musi być ta wioska. Coś chyba do mnie strzelało. Hmm? Chyba w tym domku to jest. Ta, to jest tu. Tylko pytanie, czy to jest te łóżko, czy inne? Tu pokazuję. Wow! Eee, co to jest? Eee, Baby Ender Dragon. Wow! Wow! Niemożliwe. Wow, ej, to jest mie- lepszy mieczyk. siedem i pół damage'a. Dobra, to wystar- fajnie byłoby teraz tu znaleźć Waystone. W takim wypadku mógłbym szybko, jakbym potrzebował, szybko wrócić e, do tej wioski obok, obok bazy, tak to, tak to miejsce nazwać, bazę, miejsce na przyszły domek. Hmm, co my tu mamy? Szczerze, więcej zdrowia. Fajnie zakręcone te domki. Eee, dobra.
Dobra, dobra, Waystone, Waystone. Potrzebujemy Waystone'a. Mm-hmm. O! Kowal. Weźmiemy to dla osiągnięć. Mm. Teraz tak, no budki weźmiemy. Mm. To na pewno zamienimy. Mm. Mniejszy burning time, ale zdrowia tyle samo, a armor lepszy, więc zostawimy. I cztery armor, jeden dwadzieścia pięć luck. No, wydaje mi się, że zdrowie lepsze. Zachować możemy to. Mi się wydaje. Zachowamy. Yy. To zostawimy. pięć osiem damage'a. Tu możemy zostawić. Ten mieczyk sobie zostawimy. Tak zrobimy. I tak za chwilę będziemy ulepszać zbroję. Więc yy, nie, nie, nie przyda nam się więcej. Hmm. Hmm, hmm, hmm. Czy tu coś, tu coś jest? Tu nic nie ma. To jest to samo. To jest to samo. A Waystone'a nie ma? W zwykłych wioskach nie ma Waystone'a? Nie dodali? Ciekawie. No nie ma. Nie, nie widziałem tu Waystone'a. Ojej, biedny. Domu zabrali. No nie ma Waystone'a. No, nieźle. Dobra, e, teraz tak. Wracamy się w tamtą stronę. Krater. Jedna wioska, druga wioska. No, tej nie liczymy, bo to jest e, docelowa. Tu jest jakiś budynek. Budynek, ruiny, wioska, wioska, krater z e, meteorem. Tu coś jest. Znowu jakaś budowla, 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 krater, woodland. To będzie Woodland Mansion.
Tylko czy tu... To jest Woodland? Może tu jest jakby... Yy, bo to jest Dark Oak. Właśnie, to jest Dark Oak. Kolejna budowla, kolejna budowla, kolejna wioska. I tu jest już nasze miejsce. Wow, no to nieźle. Fajny kawałek przeszliśmy. W tak krótkim czasie. Jeszcze chcę ten dymek zobaczyć, co tam jest. Mamy szybko biegi. Lubię tak nazywać te budki. Szybko biegi. Mm. O. Taki camp. Name tak weźmiemy. Skórę też. Tam jest yy, te magiczne z, z pogodą. Yy. No dobra. To teraz z powrotem. Nie chcę Waystone'a marnować. Mm. Więc myślę, że po prostu przejdziemy się do najbliższej wioski. Mm. Najbliższa wioska jest ta pomarańczowa tu. Chyba że to będzie z tego, z Mine Colonies. Pust-, no, opustoszała wioska. Jest też, jest też taka opcja. Salt. Sól. Hmm. Już dwadzieścia trzy minuty nagrywania. Jest eukaliptus? On się świeci. Zmienia kolory. Bierzemy. Weźmiemy tak. Stack, może dwa. Albo nie, dobra, mam, mamy sadzonki, mamy sadzonki. To więcej nie musimy zbierać. No i tak nie mamy miejsca już. Tak szybko się zapchało. No cóż. Hmm. Ciekawie. Nie, to jest wioska normalna. Okej. Okej. Okay. Okej.
Ojej. <laughs> Więc y, tak. Hmm. Czy mam miejsce na złoto? Znajdzie się miejsce na złoto. Wystarczy, że to zjem. Ale nie, najważniejsze trzeba wziąć. Diamenty, szmaragd. Kilof się kończy. A nie mam włączonych tooltipów. Nie widzę, ile zostało. Hmm. Hmm. Mógłbym teoretycznie diamentowy już zrobić. Ale nie, dobra. Mm. Czasu coraz mniej. Hmm. No i skąd? Chyba golem tu zakończył swój żywot. Jest Waystone, super. Mm. Weakness daj, ale co, co ty mi? Okej, to możemy tak o. Jesteśmy tu i teraz wystarczy tam przyjdziemy. Mm. Do, tej, do, do reszty tych wiosek kiedy indziej. Mm. Tak już teraz za wiele nie zrobię. Mogę tak po prostu wrzucić wszystko. I na pewno tak i tak. I już jest pełne. I teraz mamy waystone, więc możemy tu postawić i... Ojej, nie umiem pisać. No, ładny zachód. Hmm.
No. Y, więc y, na teraz byłoby to chyba tyle. Mm. Tak, to, to byłoby tyle na teraz. Mm. Reszta niebawem. Tak.